Witajcie, to znowu ja, RiDYO. W tym, w tej już piątej części serii poradników. C S Poradniki. Pokażę, mm, nagram poradnik, jak być dobrym snajperem. Tak, nagram poradnik, jak być dobrym snajperem. A więc może zacznijmy. Kto to jest snajper? Snajper to żołnierz lub uzbrojonej formacji terrorysta lub antyterrorysta, wyszkolony precyzyjnym strzelaniem na odległość yy, tak. I obserwacji terenu. Uzbrojony jest on w karabin wyborowy, czyli snajperkę. Yy, aby zostać dobrym snajperem, potrzeba treningu. Yy, co kupujemy na początku rundy? Nigdy nie kupujemy tylko y, od razu snajperki. Y, na początku, jeżeli nam nie, y, nie starczy, na, na początku kupujemy pistolet. Najlepiej y, Dagla. Potem w następnej rundzie, gdy już nam starczy na snajperkę, najlepiej A W P, a to zależy dla kogo lepiej się strzela, możemy ją kupić. Y, teraz o broni. W C S-ie są w sumie cztery snajperki. Scout, A W P oraz y, y, G trzy i S G. Jedna dla Terro, druga dla C T. Y, Scout. Scout jest najsłabszą i najtańszą snajperką. Strzał w korpus obre-, odbiera siedemdziesiąt H P. A W P, czyli tak, tą, ta, która mam na sobie. No, którą mam w, w tej chwili. A W P jest uważana za najmocniejszą broń w grze. Strzał powyżej nogi kończy się zgonem. Jeśli ktoś się dobrze schowa, możliwe, że nikt nie da rady go ściągnąć, bo nie zdąży. Teraz G trzy i S G. Dwie, to są dwie szybkostrzelne snajperki. Jedna dla C T, gorsza i tańsza, i druga dla terrorystów, lepsza i droższa. Siła podobna jak u Scouta, tyle że możemy strzelać ciągłym ogniem. Jak możemy zobaczyć tutaj. O, można strzelać ciągłym ogniem. Yy, tak. Pisto- teraz coś o pistolecie, czyli o tak jakbym pomocniku. Yy, pistolety przydają się szczególnie w pomieszczeniach, kiedy snajperka jest prawie bezużyteczna, albo kiedy przeciwnik jest blisko. Najlepiej ustawić sobie pistolet jako poprzednią broń. Najpierw ustawiamy jako broń yy, pistolet, a potem snajperkę, czyli pistolet, Snajperka i po wciśnięciu klawisza Q można zmieniać bronię. No, na, na pistolet i na snajperkę. Najlepszym w tym przypadku pistoletem jest Desert Eagle. No i to ten, ten, o, ten co teraz mamy. Dostępny jest dla terrorystów i C T. Tani, bo kosztuje sześćset pięćdziesiąt złotych. Mocny, wolny i ma mało mag-, ma, mały magazynek, tylko siedem naboi i trzydzieści pięć zapasu. Yy, tak. Teraz coś o tych pistoletach. To są pistolety Berta. Yy, tak. Yy, dwa pistoleciki dostępne tylko dla terrorystów. Yy, są szybkie, najdroższe z pistoletów. Kosztują tysiąc kasy. Mają trzysta nabo-, trzydzieści naboi i sto dwadzieścia zapasu. Mm, teraz może jak strzelać ze snajperki. Mm, tak o. Stoimy lub kucamy. Yy, bez lunety, tak o. Stoimy. No lub kucamy. Ja jakoś wolę stać, nie wiem czemu. Yy, bez lunety strzelamy tylko wtedy, jeśli wiemy, że kula... Mm, jak kula leci, jak strzeli. Można to sprawdzić, strzelając w ścianę kilka naboi. O, więc kule lecą gdzieś w tym zasięgu, więc trzymając tak, no, najlepiej strzelać z bliska. Jeżeli na przykład jest tutaj, słyszymy, że idzie gracz, yy, można na przykład, i, i nie zdążymy już zmienić na pistoleciki, to strzelamy prosto, zmieniamy na pistoleciki i możemy rozstrzelać wroga, bo tra- jeżeli trafimy go przynajmniej w nogi, to on już ma bardzo mało H P, albo nie ma ich wcale, od razu go zabijamy. Mm. Nie kampimy długo w jednym miejscu. Jeśli ktoś nas zauważy, na przykład w punkcie A, to przechodzimy do punktu B, C i tak dalej. Na przykład kampimy tu, bot wychodzi, zabijamy, nie zobaczył nas. Jeszcze jakiś inny gracz wychodzi, nie zobaczył nas, nie zobaczył nas ten gracz. No i w końcu nas zobaczył, zaczął w nas strzelać. To w następnej rundzie y, przechodzimy z tego punktu na jakąś inną kampę. Na przykład na tą. To taki przykład. Jeżeli ktoś nas nie zauważy i przebiegnie obok nas, y, używamy pistolet, pistolecików, bo ze snajperki trudno dla początkujących graczy trafić w ruchomy cel. Teraz może coś o plusach i minusach. Ym, no to minusy. Snajperki są drogie, ciężko walić y, z bliska. No to teraz plusy. Można strzelać y, przez różne krawędzie i cienkie ściany na przykład.
Coś takiego, jeżeli widzimy, widzimy, że wystaje początek broni, na przykład M cztery, to możemy rozwalić gracza strzelając w krawędzie. Z bliska można walić, yy, yy, włączamy latarkę i strzelamy. Widzicie? I leci teraz ciągle w ten taki jakby promień od latarki. To trochę ułatwia grę, na przykład nacelujemy tu, to wiemy, że gdzieś w ten cel, w te miejsce, gdzie jest promień światła trafimy. No to dalej plusy. Snajperzy zazwyczaj zostają ostatni na polu bitwy, yy, a wtedy jeśli jest na przykład jeden snajper na pięciu, to yy, gracze yy, tak jakby się rozpraszają i chcą nas szybciej zabić. Yy, stają się łatwym celem do zabicia. Yy, jeszcze żeby być dobrym snajperem, trzeba brać pod uwagę rodzaj mapy, na jakiej gramy i dostosowywać wygląd do kolorystyki mapy. Yy, podczas ruchu, ruchu nie powinno się strzelać, ponieważ jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że nie trafimy w cel. Na przykład, no i gdzieś tu kula poleciała. No. A więc to chyba na tyle w tym poradniku. W tej, no w tym poradniku to był krótki poradnik. Mam nadzieję, że komuś pomogłem lub zachęciłem do bycia snajperem, albo uświadomiłem, że ze snajperami nie ma żartów. No to to na tyle, żegnajcie, mm, subskrybujcie, komentujcie, to żegnam się z wami.